Siemano, to Janek Dara, to już e, nowe, no tak, nowy odcinek, czyli Minecraft, pierwszy odcinek. Nie ma jeszcze przygody z nowymi grami. No, no myślałem, że zrobię tylko taki odcinek Minecraft, pierwszy odcinek tylko. Taki sobie stworzyłem. Jak wiecie, przygody z, tak, przygody z nowymi grami będą takie troszkę komputerowe. Też będą komputerowe, tylko że niektóre będą jakieś gry komputerowe na stronę albo gry na konsolę. Tak sobie zrobiłem. Gramy w Minecraft. No, to szczęście mój domek. Gram na wersji jeden kropka zero beta. No, ten świat jest tylko zgenerowany jeszcze, ale, ale to nie jedno, bo ten świat jeszcze jest zgenerowany na starej wersji, czyli alfa. No, kolor się zmienił. Bo wiecie, tak, bo wiecie, to jest tak zrobione, no nie wiem, wy macie, i tak, wy troszkę widzicie odbicia trochę, no nie mogłem nic zrobić z tymi, a tak, tak, jak widzicie, jest mgła, bo ja mam słabego kompa, jest cała mgła, a owieczki są już pooświetlone, pochodnie są, tak żeby było jasno w ciemności, tak, no zmienia. No, troszkę mi zlagują. Troszkę będą lagi. Na słońca. Tak, ale to jest generowane na starych wersjach, bo to jest generowane na wersji... E, to jest generowane na wersji jeden k, nie, jeden kropka zero, jeden kropka zero, na przykład jeden kropka sześć. Tak, jeden kropka sześć, czyli taka liczba szesnaście chyba. Nie wiem. <laughs> Jeszcze nie jestem blisko. No i to i piszę alfa. Nie wiem, a codziennie ja szukam na, na, na takie stronki, co jest zadane na tej wersji. No to mówią o Herobrine, nie wiem, co to jest Herobrine. Znam go, ale nie szukam go, chciałem go znaleźć, nadal go szukam. A dobra. Tak, bo tak, teraz robię, no taki pokój troszkę muszę powiększyć, powiedzcie. Jest brzydki. Okej, czekajcie. Okej, tak sobie porobimy. Musimy tutaj porobić trochę. Dobrze, musimy jeszcze tutaj porobić trochę.
Jak wiecie, nie grałem na nowych wersjach, bo to jest wersja demo, a jak chciałem wam pokazać, że możecie usuwać mojego, to możecie... O chuj. No dobra. To możecie... To tak, możecie jeszcze ściągnąć tą wersję z tego Minecrafta z mojego konta, to ja będę bardzo szczęśliwy, jak tak zrobicie. To tak będę szczęśliwy, szukałem tak jak zwykle, chciałem ściągnąć, tylko że się nie udało. A ja, jak ściągniecie, będę szczęśliwy, bo tak to... I tak mogę grać na nowsze wersje, bo jeszcze gram na alfie jeden kropka sześć. Nie jeden kropka sześć, jeden kropka osiem beta. No tak. No tak, cold, czekaj, cold, cold, no o Jezu. Czekajcie, cold, cold. O Jezu. Cold coś powiedział, no. A to standardowe. Nie będę pisał koldu, bo, bo ten domek jest troszkę blisko spawna, czyli blisko tak spawna. Ja zginę to, bo raz zginąłem, bo myszka się, bo klawiatura się zbugowała, że chodziłem, wpuszczałem wy, a ja nadal chodziłem i spadłem. To to jest tylko to chciałem zrobić. No dobra, muszę tutaj załatać, żeby tego nie widzieć. Muszę tutaj jeszcze wyłatać, żeby tego nie widzieć. Tylko, no troszkę desek będziemy widzieć. No troszkę z drugiej, no. No z tej strony będziemy widzieć deski. Okej, to, to. Jeszcze to, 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 to i to. Tak jest. Dobra, o Jezu. Ja jeszcze muszę jeszcze zainstalować jeden kropka trzy beta. Bo to mogło... Bo to mogło, wiecie, być piękne. Piękny wygląd światła. Nie taki kolorowy, tak jak teraz. Jak widzicie. No jak widzę, troszkę słabo wam widzieć. O Jezu. No a troszkę to będzie. No tak. Czekajcie, są troszkę niepotrzebne rzeczy. O Jezu. Tak, dirt będzie potrzebny. A nie, wszystko będzie potrzebne. Jeszcze muszę znaleźć żelazo, a ja nigdy nie znalazłem, ale żadnego żelaza. A ja jednego.
I troszkę, troszkę wydobymy, troszkę, troszkę wydobymy wełnę. Dawaj wełnę, tak, bijemy owce, tak, wełniak rzeszowaty. Jeden został troszkę z mojej klasy tak wyrobił. Wełniak rzeszowaty. Tak sobie wyrobił, więc no, z naszej klasy, z czwartej klasy jeszcze tak wyrobili. Oko. Cicho tam. Cicho tam. O, już mój tata przyszedł. Cicho tam, bo ja nagrywam. Cicho, bo ja nagrywam. O. O, dawaj wełnę. Zakolę, że będzie taki uszy, tak, będzie taki łysy, tak, na kale. O! O! Wow! Ej, wełniak, za kalę cię zabiję. O tak. I, i to mogło być takie fajne, za, za, za uderzenie mogło spadnąć wełna, a za wybiciu też jedna wełna. To było dobre. Okej, dawać. No i to nisko. Tu, tu. Nie ma. Kontrol. No. Cicho tam, dobrze? Cicho tam. Co? Wyjdź stąd! Gapi się jak nie wiem. Co? No niepotrzebnie wróciłeś. Co chciałeś? O, jakie są lista. To jest nawiera. Boże, jakie jest lista, jak widzicie. To mój tata. Może mój tata chyba się pomylił. Jakie to lista. Mój tata <laughs> się troszkę pomylił. Ja nie wiem, mój tata troszkę się pomylił, jaka lista. Co? No dobra, troszkę są lagi.
Za karę. No dobra, za karę tak będziesz miał. Nie wiem, ja ciągle na jeden kropka zero nawet ponieważ... Bo jak zamienię na nowe, to wiecie co się dzieje. Liście już zamienią się na inne. To denerwujące. A jeszcze będę szukał jeszcze, a jak, a jak jeszcze będę na jeden kropka dwa, to tylko zmieni się, tylko że, tylko że wieszcie, będzie nowy dodany drewno pnia, o Jezu. Ale jeszcze na to to nie ma dodane. No dobra. Dawaj mięso. No i tak, nie wiem co mam do robienia. Może wykopię ten węgiel. To czekajcie, zrobię taki trik. Klikam, tak, taki trik. Klikamy tu, lewym przyciskiem i wpuszczamy. I w taki sposób kopamy bez żadnego ruszania. To jest tak super robione. Kurwa, no naprawdę. No dobra, teraz węgiel, węgiel. Kurwa, no naprawdę? Przepraszam. Kurwa, no naprawdę? Kurwa, no naprawdę? Prawie zginął. Widzicie, tak. Kurwa, no naprawdę. Naprawdę. Kurwa, no naprawdę. Kurwa, no naprawdę. No musimy skończyć odcinek, bo ja chciałem nagrać jeszcze drugi przygodę z nowymi grami Minecraft. No to troszkę za długo to wyszło. Uj! Kurwa, no naprawdę. No ja cię ten trik jest super. <laughs> Ja kopię tutaj pułapki. To jeszcze to. No dobra, dobrze, że byłem na peaceful. Bo na tej wersji jeszcze nie leczą się. Dobra, ja to załatam, bo boję się z tym znowu. No dobra, to chyba na tyle już na odcinku. Myślę, że wam odcinek się spodobał. Jak tak, to dajcie mi lajka, fapka i no nie powiem co. I to było na tyle. Cześć i na razie. Do widzenia. Następnego odcinka. Nie wiem, czy dobrze mi słyszycie. Ale no idzie.